Cześć wszystkim. Dzisiaj prezentacja zestawu kluczy nasadowych marki Honiton. Jest to model katalogowy H cztery trzy pięć jeden. Zestaw składa się z stu pięćdziesięciu pięciu elementów. W zestawie mamy dostępne trzy grzechotki. Jedna druga, trzy ósme i jedna czwarta cala. Do grzechotki jedna czwarta cala mamy nasadki krótkie sześciokątne od czwórki do czternastki. Dodatkowo nasadki długie sześciokątne od czwórki do dziesiątki. Długość tych nasadek to około pięćdziesiąt milimetrów. Do grzechotki trzy ósme cala mamy nasadki sześciokątne krótkie od dziesiątki do dziewiętnastki. Nasadki sześciokątne długie sześćdziesiąt trzy milimetry od dziesiątki do piętnastki. Do grzechotki jedna druga cala wybór nasadek jest już dużo większy. I tak, nasadki sześciokątne krótkie od dziesiątki do trzydziestu dwóch oraz nasadki sześciokątne długie siedemdziesiąt siedem milimetrów od rozmiaru czternaście do rozmiaru dwadzieścia dwa. W zestawie mamy także zestaw nasadek z gniazdem Torx. I tak, dla grzechotki jedna czwarta cala są to rozmiary od E cztery do E osiem. Dla grzechotki trzy ósme cala są to rozmiary od E dziesięć do E osiemnaście. I dla grzechotki jedna druga cala jest to rozmiar dwadzieścia, dwadzieścia dwa i dwadzieścia cztery. Dodatkowo w zestawie znajdują się trzy nasadki do świec. Dwie na jedną drugą cala. Jest to rozmiar szesnaście i dwadzieścia jeden oraz jedna nasadka na grzechotkę trzy ósme cala w rozmiarze numer szesnaście. Mamy także trzy przeguby kardana. Tak, na grzechotkę jedna czwarta, trzy ósme i jedna druga cala. Dodatkowo do każdej grzechotki mamy po dwie przeduszki. Dla grzechotki jedna czwarta cala są to przeduszki pięćdziesiąt i sto. Dla grzechotki trzy ósme cala są to przeduszki siedemdziesiąt pięć i sto pięćdziesiąt milimetrów. I dla grzechotki jedna druga cala jest to przeduszka sto dwadzieścia pięć i dwieście pięćdziesiąt milimetrów. W zestawie znajduje się także chwytak do nasadek na jedną czwartą cala, tak zwany śrubokręt. Dodatkowo mamy cały zestaw bitów. Są to bity płaskie, krzyżak, imbus, torx na jedną czwartą cala, bity na trzy ósme cala. Jest to także zestaw innych bitów, z których możemy skorzystać po zastosowaniu adaptera z końcówką dziesięć na grzechotkę trzy ósme lub jedną drugą cala. Cały zestaw znajduje się w naprawdę dobrze wykonanej walizce. Plastiki są dobrze spasowane, nic nam nie wylatuje.
Ja z tego zestawu korzystam już kilka dobrych miesięcy. Zresztą jak widać, zestaw wygląda jak nowy. Dodatkowo należy wspomnieć o fenomenalnych grzechotkach. Są to grzechotki teleskopowe. Dzięki takiej grzechotce odkręcenie żadnej śruby nie będzie stanowiło dla nas problemu. O marce Honiton dowiedziałem się od znajomego mechanika, który z podobnego zestawu korzysta już kilka lub nawet kilkanaście lat i nie ma z nim większych problemów. Pamiętajcie, inwestując w walizkę narzędziową, taki zestaw, lepiej zainwestować raz, a dobrze, zapłacić raz trochę więcej i mieć spokój na kilka lub nawet kilkanaście dobrych lat. Wcześniej korzystałem z innego zestawu. Był to zestaw budżetowy i po około roku, półtora roku użytkowania go wymieniłem jedną trzecią część nasadek, które po prostu albo zaczęły objeżdżać, albo popękały. Jedyne, co mogę powiedzieć dobrego o takim tanim zestawie, to grzechotki. Z nimi jak do tej pory nie miałem żadnych problemów. Mam nadzieję, że prezentacja się podobała. Napiszcie na dole w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć, co chcielibyście, żebym przetestował. I najważniejsze, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Cześć!
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.